Drodzy słuchacze i widzowie, po dłuższej przerwie wracam z nową, odświeżoną wersją podcastu Otwarte Serce 2.0. Cieszę się, że mogę ponownie zaprosić Was do wspólnego odkrywania duchowych przestrzeni, tym razem w nowej, wzbogaconej formule. Przed nami seria pełna świeżych odcinków, aby każdy mógł lepiej zanurzyć się w atmosferę kontemplacji i pięknego życia blisko siebie, Boga, ludzi i świata. To miejsce, gdzie osobisty rozwój i głębokie zrozumienie spotykają się w ciszy i refleksji. Z przyjemnością ogłaszam, że od tego tygodnia materiały będą dostępne na platformach Spotify oraz YouTube, które staną się naszymi głównymi kanałami. W tej edycji podcastu, którą nazwałem Kontemplacyjny wymiar życia, będziemy wspólnie zgłębiać różne aspekty życia, które prowadzą nas do jak najgłębszej jedności z samym sobą, z Bogiem, z innymi ludźmi i ze światem wokół nas. To już trzeci sezon po wcześniejszych seriach 40-dniowa droga otwartego serca i kontemplacyjny wymiar Ewangelii. Budujemy piękną społeczność ludzi, tworząc wspólnotę wsparcia dla siebie nawzajem w drodze duchowego rozwoju. Wspólnotę, na którą można liczyć, w której można wymieniać się doświadczeniami bez oceniania, klasyfikowania czy odrzucania. W duchu naszego przesłania, że każdy jest zaproszony, a nikt nie jest wykluczony, bo nie liczy się, skąd przychodzisz i dokąd zmierzasz. Ważne jest to, gdzie jesteś, kim jesteś w tej chwili. Zatem witajcie ponownie w moim otwartym sercu.